Witam Was serdecznie. Wczoraj, wrzucając relację na temat szkolenia z łojotokowego zapalenia skóry głowy, po jej emisji otrzymałam od Was bardzo dużo zapytań odnośnie tego, jak sobie z takim łojotokowym zapaleniem skóry radzić. Pytacie mnie, co jeszcze można by było zrobić, żeby to łojotokowe zapalenie tak nam nie doskwierało, a robiliście już praktycznie wszystko, stosowaliście prawie wszystkie leki od lekarza i tak naprawdę reakcja pozytywna była tylko na chwilę. Słuchajcie, w pierwszej kolejności to ja muszę na sto procent wiedzieć, że Wy to łojotokowe zapalenie skóry macie, bo trzeba je różnicować z łuszczycą, trzeba je różnicować z łupieżem suchym, z łojotokowym, z, z łupieżem łojotokowym e, oraz samym łojotokiem, tak? Łojotokowe zapalenie skóry natomiast jest chorobą nawrotową. Jest schorzeniem, którego w stu procentach wyleczyć się nie da i jakby podejście tylko z jednej strony nie da nam efektu. Ja bardzo lubię wszelkie schorzenia skóry głowy, bo wiem, że przy prawidłowym podejściu i przy tym, jak klient mnie będzie słuchał, ja już po miesiącu mam praktycznie klientów, którzy mówią, że zapominają o problemie. Po jednym zabiegu jestem w stanie uzyskać osiemdziesiąt procent remisji. Klient mi mówi, że głowa go nie swędzi, że już nie ma tego problemu łojotoku i dużo, dużo dłużej nie musi myć włosów. Także łojotokowe zapalenie skóry jest takim schorzeniem, gdzie działamy holistycznie. Ja ustalam suplementację, ona jest zawsze indywidualnie dobrana do każdego klienta po tym, jak widzę wyniki danej osoby. Ja wiem, że na przykład brakuje klientowi cynku, jeżeli w próbach wątrobowych pewien, pewien parametr jest za niski. Ja wiem, kiedy brakuje B dwanaście, jeżeli analizuję sobie morfologię i patrzę na poszczególne parametry, które mi mówią o tym, że tej B dwanaście po prostu brakuje. Ja po morfologii też jestem w stanie stwierdzić, czy osoba ma alergię bądź nietolerancje pokarmowe. I to jest właśnie to, o co najczęściej też proszę klientów z łojotokowym zapaleniem skóry, bo mm, wyłączenie pewnych składników żywieniowych z naszego jedzenia daje nam bardzo dużą remisję, na bardzo długo daje nam też spokój. Także podejście do osoby z łojotokowym zapaleniem skóry to jest odpowiednio dobrana, idealnie wręcz do danej osoby pielęgnacja, ale to potem oglądniemy skórę głowy. Dobrze dobrana suplementacja, wykluczone z pożywienia składniki, które będą stymulowały nasze jelita do tego, że będą powstawały procesy zapalne, sprawdzenie pewnych parametrów, czy na przykład gen D A O nie jest u nas uszkodzony i nie mamy problemu z histaminą. No i oczywiście prawidłowa pielęgnacja gabinetowa, czyli dobranie takich zabiegów tutaj, które będą nam bardzo fajnie wspomagały to, co Wy będziecie robić w domu. Także łojotokowe zapalenie skóry jest dla mnie wyzwaniem, któremu bardzo często udaje mi się sprostać, a w zasadzie chyba zawsze. I uwielbiam robić zabiegi przy problematycznych skórach głowy. Ok, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia w następnym filmiku.